Zmiana, wystąp! W prawo, zwrot! Na posterunek honorowy marsz!
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystym apelu poświęconym pamięci dwudziestu czterech żołnierzy Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej zamordowanych przez hitlerowskiego okupanta. Szczególnie serdecznie chciałbym przywitać wicewojewodę śląskiego, pana Piotra Spyrę. Witam wszystkie poczty sztandarowe, witam rodziny ofiar, delegacje kombatantów z obu stron Olzy, przedstawicieli rodziny katyńskiej. Witam wszystkich przybyłych mieszkańców miasta i powiatu. A teraz o przemówienie proszę zastępcę burmistrza miasta Cieszyna, pana Bogdana Ścibuta.
Szanowni Państwo, ponad sto lat temu w Cieszynie i na całym Śląsku Cieszyńskim nasi przodkowie wymarzyli sobie Polskę, swoją ojczyznę. Wymarzyli, wywalczyli, wypracowali. Ten sam duch w piątek dwudziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dodał sił skazanym przez Niemcom, przez Niemców na śmierć Polakom. Jakaż jest moc najlepszych synów narodu, która w ostatniej godzinie życia wznosi nas do hymnu, nie do łkania. My, chrześcijanie, wierzymy w zmartwychwstanie. Stąd spotkanie z rodakami, którzy dali tu świadectwo miłości ojczyzny, jest dla nas pewne. W duchowej spójności wspólnoty narodowej wymieniamy co rok ich imiona. Józef Bolek z Godziszowa, porucznik Adolf Chlebek z Gutów, Józef Czepczor z Łyżbic, Alfons Fujcik z Cierlicka Górnego, Rudolf Gabzdyl z Pogwizdowa, Jan Gaszek z Godziszowa, Jan Halama z Wisły, Rudolf Heller z Brennej, Karol Jadwiszczok z Ligotki Kameralnej, Benedykt Kabierz z Kaczyc Górnych, Rudolf Kozyra z Cieszyna, Jan Koźba z Czechowic, Jan Kuśnierz z Gutów, Leopold Leśniara z Poręby, Jan Martynek z Mostów koło Jabłonkowa, Paweł Morżoł z Bystrzycy, Karol Piechaczek z Cieszyna, Karol Przywara z Pogwizdowa, Rudolf Szostok z Wiślicy, Alojzy, Alojzy Szotkowski z Mostów koło Jabłonkowa, Józef Wałach z Wędryni, Alojzy Zuberek z Cieszyna i Alojzy Żebrok z Pogwizdowa.
Znamy też ich oprawców, znamy prześmiewców ich cierpienia, znamy obojętnych. Nie ma miejsca na zgodę między zdrajcą a zdradzonym, między mordercą a jego ofiarą. Przypominać będziemy o winnych, o braku, braku pokuty i braku zadośćuczynienia. Czcić będziemy pamięć naszych dziadków, ojców i braci. Wrócimy do przygotowań, do gwarancji naszego istnienia wśród narodów świata, by każdemu, kto chciałby wyrządzić krzywdę naszym bliskim i naszemu domowi, powiedzieć: co nam obca moc wydarła, bronią odbierzemy.
Drodzy Państwo, zostałem poproszony, aby w imieniu Związków Kombatanckich Ziemi Cieszyńskiej zabrać tutaj głos. Szanowni zebrani, druga wojna światowa to dla większości z nas wydarzenie odległe, ale mimo to wciąż żywe w pamięci pokolenia, które było jej uczestnikiem i świadkiem. Pozostaje żywe także dla tych, którzy te straszne dni znają jedynie z opowieści ojców i dziadków, a także z lekcji historii. Dlatego też dla nas, Polaków, prawdziwych patriotów, wydarzenia te związane z tym ponurym okresem naszej historii są nie, ty-, nie tylko faktami z przeszłości, ale stanowią nieodłączną część naszej narodowej wrażliwości i mentalności, która kształtuje postawę i świadomość historyczną obecnego pokolenia. Stoimy tutaj u stóp pomnika, który upamiętnia tę ogromną tragedię z dnia dwudziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to hitlerowskiemu okupantowi wydawało się, że zdmuchnie tlącą się iskrę polskości, że stłamsi nadzieję na wolność. dwudziestu czterech bestialsko zamordowanych synów tej ziemi, członków Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej, zamilkło na zawsze, ale ich niemy krzyk odbija się echem, które nigdy nie ucichnie. Nie chodzi jednak o to, by być w niewoli własnej historii, by dawać miejsce nieust-, nieustającej goryczy i chęci rewanżu. Chodzi o to, by przeżyte doświadczenia z przeszłości stały się lekcją, z której wyciągamy naukę, by traktować je jako przestrogę i drog-, drogowskaz dla wytyczania kierunku odnośnie przyszłości.
Nasza obecność tutaj świadczy o tym, że nie akceptujemy tak popularnego dzisiaj przemilczania rzeczy ważnych bądź posługiwania się półprawdą. Zło należy zawsze definiować jednoznacznie, a takim złem w najgorszej postaci był nazizm niemiecki. Naród nasz był pierwszym, który przeciwstawił się agresorowi i chociaż ówcześni dowódcy nie mieli złudzeń co do przebiegu wojny z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, to między innymi właśnie dzięki bohaterom naszej małej ojczyzny, dzięki działaniom konspiracyjnym i polskiemu podziemiu udało się obudzić i poruszyć sumienie świata. Jakie wnioski wyciągamy z tej najokrutniejszej w dziejach współczesnego świata zbrodni, gdzie królowała pogarda dla człowieka, destrukcja i śmierć? Chcemy dziś z tego miejsca wysłać jasny sygnał, że nie można tolerować zła, nie można lekceważyć pojawiania się nowych dyktatorów i systemów bazujących na przemocy. Zło powinno być piętnowane z całą mocą i stanowczością, bo tylko przyzwolenie i obojętność sprawia, że zaczyna się ono rozprzestrzeniać. Dlatego dziś, w siedemdziesiątą trzecią rocznicę tragedii pod Wałką, oddając hołd pomordowanym, chciejmy o tym pamiętać. Zakończę fragmentem wiersza Henryka Jasiczka. Dwudziestu czterech ich było z całej cieszyńskiej ziemi. Krzyż brzozowy tam stał i kwitły przebiśniegi. Czy słyszycie ich głos? Polegli wciąż stoją na warcie. Czy słyszycie ich głos? Ludzie, słuchajcie.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Śląska Cieszyńskiego, żołnierze i funkcjonariusze, rodacy, stajemy do uroczystego apelu w Cieszyńskim Lasku Miejskim w siedemdziesiątą trzecią rocznicę mordu hitlerowskiego okupanta na polskich patriotach, aby przywołać pamięć dwudziestu czterech bohaterskich żołnierzy podziemia niepodległościowego walczących o ojczyznę wolną, niepodległą i demokratyczną. Wzywam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich. Przywołuję żołnierzy i członków konspiracyjnych organizacji zbrojnych Polskiego Państwa Podziemnego, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu podziemnego państwa polskiego, urzędników konspiracyjnej administracji, nauczycieli tajnego nauczania, a także funkcjonariuszy wykonujących okupacyjne funkcje w służbie policji, poczty, kolei, straży ogniowej, tak by bronić Polaków. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Wołam ofiary zbrodniczej przemocy i wszystkich rodaków zamordowanych w niemieckich obozach koncentracyjnych oraz stalinowskich katowniach i łagrach. Przywołuję wszystkich rodaków walczących z wrogim systemem, którzy zostali zamordowani przez hitlerowskich oprawców. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam synów ziemi cieszyńskiej zamordowanych w bestialskiej egzekucji. Rudolfa Hellera Brannego z Brennej, Pawła Morżoła z Bystrzycy, Alfonsa Fujcika z Cierlicka Górnego, Jana Koźbę, Rudolfa Kozyrę, Karola Piechaczka i Alojzego Zuberka z Cieszyna, Józefa Bolka i Jana Gaszka z Godziszowa, Adolfa Chlebka i Jana Kuśnierza z Gutów, Wilhelma Dworoka z Kaczyc, Benedykta Kabiesza z Kaczyc Górnych, Karola Jadwiszczoka z Ligotki Kameralnej, Józefa Czepczorza z Łyżbic, Jana Martynka i Alojzego Szotkowskiego z Mostów koło Jabłonkowa, Leopolda Leśniarę z Poręby, Rudolfa Gabzdyla, Karola Przywarę i Alojzego Żebroka z Pogwizdowa, Józefa Wałacha z Wędryni, Rudolfa Szostoka z Wiślicy, Jana Halamę z Wisły. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was zwracam się, potomni bohaterów, którzy do końca pozostali wierni ojczyźnie. Nie zapomnijcie, niech ich postaci i heroiczne czyny, utrwalone w historii naszej świadomości, będą przykładem miłości do Polski. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za udział w dzisiejszym apelu w imieniu władz miasta Cieszyna i powiatu cieszyńskiego. Dziękuję delegacjom za złożone kwiaty, dziękuję orkiestrze, dziękuję zaproszonym gościom za przybycie, dziękuję wszystkim Państwu za wzięcie udziału w dzisiejszym uroczystym apelu.